Cześć, z tej strony Paulina Ihnatowicz, na co dzień dietetyk kliniczny oraz piszę artykuły dla Body Challenge, a dziś powiemy sobie w krótkim filmiku o tym, o co chodzi z tym testosteronem u kobiet. Czym jest w ogóle testosteron? Testosteron jest hormonem steroidowym wytwarzanym głównie z androstendionu lub androstediolu. U mężczyzn wytwarzanie zachodzi głównie w komórkach Leydiga, natomiast u kobiet około pięćdziesiąt procent testosteronu powstaje na skutek konwersji z androstendionu, który jest takim też ważnym hormonem androgennym. Również testosteron u kobiet wytwarzany jest przez jajniki oraz przez korę nadnerczy. Jeżeli chodzi o testosteron, na pewno wszyscy wiemy, jak ważne funkcje, jak wiele tych funkcji spełnia on u mężczyzn. Tak? Odpowiada oczywiście za libido, za, za, za jakieś cechy męskie, tak? Za owłosienie, za to, żeby tutaj mężczyzna był zdrowy, żeby nie dochodziło do nowotworzenia, do osteoporozy. Rzeczywiście testosteron jest taką tarczą ochronną dla mężczyzny, ale mało kto wie, że u kobiet również on spełnia wiele ważnych funkcji. Jakich? Otóż decyduje o libido kobiety, powoduje, że hormon wzrostu jest wytwarzany w dobrych też tutaj proporcjach i poziomach. Powoduje, że taka kobieta też nie ma problemów aż takich z obrzękami. Także rzeczywiście u kobiet on też jest bardzo ważny. I teraz jeżeli jest za niski, to będą problemy, ale jeżeli jest za wysoki, to również mogą się pojawić problemy. Zbyt wysoki poziom testosteronu u kobiety bardzo często połączony jest z zespołem policystycznych jajników, czyli P C O S, które oczywiście silnie wiążą się znowu z zespołem insulinooporności, czyli bardzo często ta nadmierna androgenizacja, która idzie w parze z hirsutyzmem, czyli właśnie z występowaniem owłosienia w dziwnych miejscach. To są takie panie, które mają wąsy lub brodę, czy też owłosienie na przykład na rękach, tak, nadmierne owłosienie okolic intymnych, albo na przykład włosy na brzuchu czy na plecach u kobiety. To jest właśnie ta, ten hirsutyzm, który idzie w parze z androgenizacją, czyli ze zbyt wysokim poziomem hormonów, takich jak testosteron, androstendion, dihydrotestosteron i tak dalej. Także tutaj oczywiście też jest duży problem od tej strony. Bardzo ważna jest nasza dieta i nasz styl życia. Trzeba powiedzieć sobie o tym, że testosteron będzie za pomocą aromatazy przechodził w estradiol, tak? W estrogeny generalnie, między innymi w estradiol. I jeżeli będziemy mieli zbyt duże ilości estrogenu, to znowu będzie się to kończyło problemami. Kobieta będzie miała obrzęki, bardzo nasilony P M S, czyli ten zespół przedmiesiączkowy. Także rzeczywiście są to ważne rzeczy i trzeba się nimi odpowiednio zająć. Jeżeli, a zawsze w pierwszej kolejności przy tych wszystkich problemach należy zająć się insulinoopornością. Trzeba sobie jeszcze powiedzieć o tym, że na zbyt wysoki poziom testosteronu może mieć również wpływ wrodzony przerost nadnerczy czy ogólnie silne problemy nadnerczowe. I teraz y, należałoby się zastanowić w takim razie, co można zrobić, żeby taki testosteron, jeżeli już dochodzi do tego, że jest zbyt wysoki u kobiety, żeby go obniżyć. Oczywiście najpierw zająć się tą insulinoopornością, e, czyli odpowiedni styl odżywiania, aktywność fizyczna i dodatkowo różne suplementy, które mogą nam pomóc, tak? Wyrównanie gospodarki hormonalnej, tarczycowej, bardzo ważne jest tutaj całej gospodarki węglowodanowej, więc yy, rzeczywiście to są rzeczy, które mają ogromny wpływ. Możemy dodać suplementy takie jak chrom, berberyna, yy, czy też saw palmetto, w zależności od tego, co się też dzieje, tak? Te dwa pierwsze suplementy bardziej pomogą w gospodarce węglowodanowej, natomiast na przykład saw palmetto blokuje właśnie w jakimś tam stopniu, nie za dużym, ale jednak powstawanie tego dihydrotestosteronu, który również często jest tutaj podniesiony. A jest on nawet, okazuje się, silniejszym androgenem niż testosteron. Także, drogie panie, warto by było, ażeby te hormony były w normie, ani zbyt wysokie, ani zbyt niskie, bo rzeczywiście to może się kończyć różnymi problemami. Także to tyle ode mnie na ten temat. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.